A każdej nocy nawiedza mnie ten sam sen. Kroczę pod rozgwieżdżonym niebem, przez łąkę pełną kwiatów. A kiedy docieram do środka, widzę ciebie, Elizabeth. Czekasz na mnie. Choć nie żyjesz już od tysiąca lat. Byłaś jak matka, najbliższa osoba. A ja przez chwilę czuję się kompletna. Ale to się kończy.
Witam serdecznie, z tej strony ja się Marek Puma siedem siedem siedem. Wow.
Zawsze zostaję sama.
Wow, bardzo pięknie się zaczyna
Ten świat to twoja spuścizna, Elizabeth.
gra.
Nie pozwolę jej przepaść. Ta dolina to ostatni trop. Ostatnia nadzieja na odnalezienie kopii Gai. Zrobię wszystko, żeby ją znaleźć. Przysięgam.
Mm. Wow, ale nerwowa.
War?
<laughs> A oto i Aloy, zbawczyni południka, namaszczona przez Nora.
Wiesz, że nie znoszę tych tytułów.
Cóż, pomyśl o tym, jak o karze za ucieczkę tego samego dnia, którego pokonaliśmy Hadesa.
Byłam wyrzutkiem, pamiętasz? Nie lubię świętowań.
Ta. Ale to było dla ciebie. Wiesz. No. To co robimy?
<laughs>
Musi być pilne, skoro tak znikłaś.
Bardzo pilne.
Myszkowanie po pradawnych ruinach?
Mam może coś związanego z zarazą?
I to, i to w sumie, ale powinnam...
O nie. Od dawna już za tobą idę. Bo wiesz, po wszystkim, co zrobiłaś dla Nora, moich bliskich, przysiągłem ci pomóc ze wszystkich sił. Zostanę z tobą. Jak kora na drzewie.
Wow. Pięknie.
Dobra, ale jeśli masz ze mną iść, powinieneś widzieć to, co ja.
Fokus. Nie sądziłem, że zyskam drugie spojrzenie.
Drugi dam później i pokażę, jak robić kopię danych.
Dany?
Świetnie.
Informacji na fokusie. Długa droga przed nami. Ehm, wyjaśnię ci wszystko na bieżąco.
Cały czas tak patrzysz na świat?
Od kiedy byłam dzieckiem. Chodź.
Pięknie. Od kiedy była dzieckiem? Jak bajecznie. O kurczę.
Idziemy?
No czemu nie? Zawsze jest chętny do przygody. Matko, jak to pięknie wygląda.
Dobra, trochę się poharatałam po drodze. Poszukajmy roślin leczniczych. Zrobimy zapas. To co? Szykuj się na pierwszą lekcję z fokusem.
W porządku. Pora na nas.
Powiem szczerze, zbierz zioła, okej.
Te rośliny nie przypominają flory ze świętej ziemi.
Fokus pomaga dojrzeć te, które są potrzebne.
Okay. A tu są.
Impuls z mojego fokusa nam pomoże.
Zaraz jak to.
Czy fokus może pokazać potrzebne rośliny?
Może wysłać impuls. Już pokazuję.
Pięknie. No i super. A, a no tak, a kicanie. Czemu ja mylę kicanie? A dobra. Dobra. Nie wiem, w którą stronę iść.
Och.
Troszkę?
Ta, cóż, przynajmniej czuję się lepiej. Dobrze, trzeba iść dalej.
Może warto po drodze zerwać więcej tych roślin.
Aha, tędy nie wyjść. No oczywiście, że
Tak, dobry pomysł.
mylę. Kurczę, blaszka. Nie wiem, ja <laughs> nie będę potrafił tak oderwać oczu od tego, co, co po prostu jest możliwe. Zobaczyć tutaj mech, trawę, liście. Nie, normalnie jakbym sam po nich łaził. Aha. O, ho, ho, ho. Proszę, proszę.
Rdza zaraża wszystkie rośliny. Zmienia je.
Jak się rozszerzy, nic tu nie rośnie.
Dlatego to naprawimy.
No dobra, sprawdzone.
Ruiny. Tam właśnie musimy iść.
Świetnie.
Zamierzasz skoczyć? Chcesz popływać?
Tak będzie najszybciej.
Kurde. Jak to pięknie widać.
Dopłyniemy. Zobaczymy miny, no nie? A chyba, że się nie da.
Przebyłaś daleką drogę, by tu dotrzeć. Kilka razy prawie ci dogoniłem. Trudno jednak to zrobić, gdy jedziesz na maszynie.
Zawsze byłeś dobry w tropieniu.
Pytanie, czy tam się da wejść. No bo szczerze mówiąc, no jako pień da się wejść, no nie?
Czego właściwie szukamy?
Kopii zapasowej. Um, to S I. Mm. Trudno to wyjaśnić. Może tak. To zestaw instrukcji, które pomogą naprawić świat.
Brzmi na skomplikowany.
No i ona tutaj...
Widzę, że ostatnio podróżujesz bez bagażu.
Ta. Niedawno wpadłam w kłopoty i straciłam sporo sprzętu.
Nie, nie da się. Tędy nie. A tu jest jakaś jaskinia. O nie. Myślałem. Jednak to rude to strasznie zdradliwe. Tu coś było.
Uff. Cokolwiek to było, było ślizgłe.
Uwierzę ci na słowo.
Dobra. Koniec tego.
Jastrząbowski.
Zbierają części z martwych maszyn, jak zwykle. No i polecieli.
Zostawiły po sobie szczątki.
Patrzcie się, jak ten wodospad jest.
Ja piórkuję. No, zejście jest, co prawda.
Pakowano w nią sporo strzał. Muszę się temu przyjrzeć. Ktoś zabił tę maszynę niedawno.
Kto jeszcze mógłby tu przyjść?
Nie wiem. Lepiej przygotujmy zapas strzał. Mogą czekać nas kłopoty.
Marszczyn rośnie nad strumieniem.
Świetnie.
Dobra. Czas przygotować trochę strzał.
Ach, myślałem, że przeskoczę ten strumyczek.
Gotowe.
Ja też. Strzały gotowe.
No to świetnie.
Tam jest drabina, ale niedostępna od tej strony.
Nic, czego nie strąci dobrze wymierzona strzała. Teraz tylko znaleźć cel.
Udało się. Proszę przodem.
<laughs> Proszę przodem. No na razie idzie nieźle, powiem wam szczerze, ale to...
Na boginie. Co to za miejsce?
Nie wiem. Transmisja. No, wiadomość tego nie precyzowała. Wspominała tylko o kopii tutaj. Musimy znaleźć wejście. Powiedz, co się działo, kiedy opuściłam południk?
Kiedy ludzie zauważyli, że zniknęłaś, wybuchło zamieszanie. A potem niektórzy doszli do wniosku, że nie odeszłabyś bez powodu.
I tak właśnie było.
Aha.
No weź wszystko.
Masz coś ciekawego?
Trochę zapasów.
Ale się z tym bujałem. Z tego się nie da wziąć. Trudno. Coś było. Hmm, tędy nie. Gdzież to wyjść?
Schodzimy.
O, skubana.
Trawę.
Nigdy jeszcze takiej nie widziałem.
No to mamy.
Ja też nie. Martwe maszyny ją zaniepokoiły.
Jak to załatwisz?
Fokus nam pomoże. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Jeszcze chwileczkę. Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty.
Łapię. Gotowy. Nadchodzi kolejna.
Dobrze, skup się.
Ale mnie kurde trzepnął ogonem. O nie.
Schodzimy. Trawę.
Nigdy jeszcze takiej nie widziałem.
Ja też nie.
Pięknie się rozgląda.
Martwe maszyny ją zaniepokoiły.
Jak to załatwisz?
Fokus nam pomoże. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Jeszcze chwileczkę. Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty.
Łapię.
Dobrze, skup się.
Gotowy.
No nie, po raz kolejny mnie trafiło. Przedtem mi poszło bez problemu, a teraz... A, no bo tak nagrywam.
Schodzimy.
I się przejmuję.
Trawę.
Nigdy jeszcze takiej nie widziałem.
Ja też nie. Martwe maszyny ją zaniepokoiły.
Jak to załatwisz?
Fokus nam pomoże. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty. Dobrze, skup się.
No nie, znowu.
Nadchodzi kolejna.
Aj!
Skąd Fokus wie to wszystko?
Odczytuję dane z maszyny.
Jak łowca badający zwierzynę?
No, coś takiego.
Weź wszystko.
Więc po moim odejściu i tym całym zamieszaniu, co zrobiliście?
Cóż, po świętowaniu moja matka poprowadziła resztę Nora do domu. Król Słońca kazał swoim ludziom odbudować miasto, a ja ruszyłem cię odszukać.
A, mamy tu wejście. Okej. Co to jeszcze jest?
Ktoś zastrzelił też tę maszynę.
Tu jeszcze jest jakieś przedmioty, strzały. A, strzały. Wejść wszystko. Pasowałoby trochę leczenia też dobrać, bo przecież kurde balans dopiero za trzecim razem przeszliśmy. To jeszcze ona pcha do jakiegoś magazynu. Ale okej. Sześć, tu jeszcze coś będzie. A nie, tu jest wrak.
Zrobione.
Super, pięć kamieni. Ale kamienie to powinny być na odwrócenie z tego, co ja kojarzę.
Pić. Pić. Piękne te ruiny są. Że tak się wyrażę, z grubsza po cywilizacji.
Mówiłaś, że masz fokus od dzieciństwa.
Tak. Znalazłam pierwszy, kiedy wpadłam do ruin. Pozostałe znalazłam w starej skrytce niedawno. Dobrze mieć zapas.
Tu się właśnie bujałem z... No właśnie z przyciskiem. O. O walory.
Wchodzimy do ruin przedwiecznych. Chroń nas, bogini.
Będzie dobrze, War.
Ha.
Tędy.
<clears throat>
Witamy w kosmodromie odległego Zenitu.
Odległy zenit? Wiem, że handlowali technologią z Nowym Świtem, ale skąd mieliby kopię Gai?
Prosimy zarejestrować się w recepcji.
Chyba chcę, żebyśmy się przedstawili.
No to już. Moment.
Trwa sprawdzanie tożsamości. Odmowa dostępu. Prosimy zaczekać na asystę personelu.
Uuu.
Doktor Sobek.
Ha. Chyba nie byli w najlepszych stosunkach z Elizabeth. Dobra, czas dostać się do środka.
Trwa sprawdzanie tożsamości. Odmowa dostępu. Nie rozpoznano danych.
Mnie też chyba nie lubi.
No proszę. <laughs> Nie, dziwne trochę.
Powinno dać się otworzyć siłą.
E, R dwa. I dało się. Pięknie.
Sprzęt do wspinaczki. Ktoś musiał się tu dostać od góry. Ktokolwiek to zostawił, mógł też załatwić tamte maszyny.
Gdzie jest teraz?
I co, nie da się wejść? Wziąć? No nie da się.
Ach, co to za smród?
Cały obóz zmieciony. Musieli zjawić się tu w poszukiwaniu łupów.
Uuu.
Kwas. To tłumaczy zapach.
Wygląda też, że coś dużego spadło z góry.
Przewaliło się przez obóz, a potem przez ścianę. To ja rzucę okiem na gruzy w tej dziurze. Cokolwiek tędy przeszło, zostawiło to za sobą. Jeśli uda mi się poruszyć część gruzu, powinnam się przecisnąć. Może w obozie będzie coś przydatnego.
No może.
Aloy, chodź tu. Chyba coś znalazłem. To chyba jakiś osera...